Wojciech Ficoń. Życie postrzępione. Duszę się myślą, iż nie należy do siebie, tylko do rozpiętego na krzyżu potwora, który śni swój sen o wolności. Krople czasu powoli spływające po przesłoniętych iluzją szybach. Pamiętam. Nie, już nie. Milczenie przechodzi w krzyk. Zostań, proszę. Odejdź. Zapomniany obraz do granicy bólu to nic. Nierozpoczęta krucjata to tylko kolejny trup. Wyważone drzwi, wyważone drzwi, okno, deszcz, okno, spłoszony dotyk, spłoszony dotyk, noc, oddech, cisza, pożar, pożar, listopad, listopad, przygryzione wargi, przygryzione wargi, plecy, kroki, niemoc.
Deszcz, łzy, łzy, noc, oddech, cisza, pożar,
Krew sączy się niemo przez okna. Świt plami prześcieradła samotnością. Padał śnieg i zakrył nawet jej twarz. Nikczemna dusza odmawia posłuszeństwa ciału. A mogło być tak pięknie. Sobacze ciało zachłannie trawi resztki gasnącego światła. Niewinność to kwiat kwitnący tylko raz w życiu. Oto więc jesteś. Błąd. To nie oczy. Strach. Omiń to. Śmiech. To wyobraźnia jest źródłem poznania. Omiń to. Martwe dziecko splecione brutalnie z jego ciałem.
Omiń to.
Omiń to. Przejdź szerokim łukiem. Omiń to. Skończył. W niczym nie znajduje usprawiedliwienia. Teraz powoli. Zostań jeszcze przez chwilę. Obudź się, człowieku, rzekł. Nie możesz wiecznie śnić. Nie mogę wiecznie czuwać. Jestem wykończony, zużyty, zepsuty. Chodzę po wodzie prowadzony przez anioły. Twarz, która do mnie nie należy.
Twarz, która do mnie nie należy. Obojętność względem narastającego od wewnątrz zobojętnienia. Jeszcze nie jestem gotowy, ale już wiem. Przywołuje na myśl dzieciństwo. Złodziej. Rozdarta zasłona, przez którą uważnie przypatruje się ludziom. Przywołuje na myśl ciebie i twoje kołyszące się pełne piersi. Tak, jestem nim. Złodziej. Nie jestem już ciałem kobiety.
Gwałciciel.
Nie pamiętam już nawet twej twarzy. Nie pamiętam dźwięku twojego imienia. A przyrzekałam, że nie zapomnę. Za dużo myślisz, rzekł. To bywa śmiertelne. Nagle potyka się. To nic. Już czas, aby zniszczyć świat. Boże! Zmień to.
I
Usta. Usta szklane, suche, niecierpliwie czekają na niego. Wabił mnie słodki zapach krwi. Bezgłośnie. Jego krwi. Niemal bezboleśnie. Zmień to. Człowiek, który niczego nie czuje. Człowiek, który nigdy nie śpi. Zmień to. Zostałeś wybrany. Zmień to. Spuściłem wzrok, a ona odwróciła się i odeszła. Zostałeś wybrany. Unicestwienie. Zmień to. Omiń to. Zmień to.